I przed wami kolejna część dotycząca zaręczyn, w których coś poszło nie tak jak powinno. Usiądźcie wygodnie, bo będzie krótko i na temat. Cześć wszystkim, zaczynamy! Jako pierwszy zobaczycie filmik z małego miejskiego festiwalu, gdzie po zakończonym koncercie na scenę dostał się amator zaręczyn. Zachęcony tłum zaczyna bić brawo. Jak się jednak okaże, niepotrzebnie. Nic więc dziwnego, że po krótkim namyśle postanowiła zmyć się stamtąd jak najszybciej.
Oh, what? Oh, mate.
Imagine uh, doing that. You know, that's that's under pressure, isn't it?
Well, whatever you did worked because you're still married. How many years?
I przed wami klasyka amerykańskich zaręczyn, mecz N B A, pełna sala kibiców i
forty years. forty years. So I think people ought to be asking well do it.
Well, I tell you, if I'd have did it that way, I wouldn't have got she'd have say no as soon as they walk off the court.
on, rycerz w garniturze, który wyciągnął swoją partnerkę na sam środek boiska. Niestety, żart komentatora spełnia się i dziewczyna odrzuca zaręczyny, uciekając biegiem przed kamerami.
Uh, I think she said
Na pocieszenie zrezygnowanemu bohaterowi zostaje tylko meczowa maskotka.
How do you like that?
Probably, probably get over it in uh, ten, twelve years or so.
Następny film pokazuje nam bardzo zakochanego Azjatę, który zaledwie po trzech miesiącach znajomości postanawia oświadczyć się swojej kobiecie w samym środku centrum handlowego, zwracając przy tym uwagę wszystkich zakupowiczów.
Um, hello. Uh, sorry to stop your shopping and, and your evening. Hello. Uh, I just have a very special message for a very special girl. This is where we met three months ago.
Oh my God, there are people looking.
This is where we first saw each other, and this is where I fell in love with you.
This is so cute.
And, and you're my absolute Jaan, and you had me that day at hello, when you said hello to me. I mean, after I said hello, anyway, you're my Janu, you're my sweetie pie, you're my cutie pie, you're my absolute Jaan, and
Całą masakrę próbuje przerwać kierowca dziecięcego pociągu, ale niewzruszony kawaler kontynuuje te jedne z najgorszych zaręczyn.
anyway, keep going. Um, uh, you, Janu, you're my sweetie pie, you're my cutie pie, you're my Shonu, you're my everything. And, and, and I know you find this cheesy, but, but I want everyone to know you make me really happy. And I have a little poem for you, and I'd, I'd like everyone to hear this.
Oh, sweet, yeah.
When you smile, the whole world stops and stares for a while, and my heart ceases to beat, and there's nothing else that I seek except you. And I just have one question for you.
I po raz kolejny nic dziwnego, że dziewczynie w końcu puszczają nerwy i zdziela chłopaka solidnym strzałem z ukulele.
You truly make me the happiest person on earth. And
I kolejny zwykły dzień, kolejna randka z chłopakiem w centrum miasta. Czy coś może się zepsuć? Tak, gdy tylko on postanowi się oświadczyć. Na nic się zdały rozradowane wrzaski gapiów. Gdy minęła chwila oszołomienia, dziewczyna wiedziała dokładnie co robić. Uciekać, gdzie pieprz rośnie.
Don't be afraid.
Kończymy filmikiem z Ameryki, gdzie pewien gość w ciekawy sposób wykorzystał swoją chwilę w kamerze. Zamiast pocałować partnerkę i oglądać w spokoju resztę meczu, postanowił się jej oświadczyć. Efekt? Prawdopodobnie kolejny skończony związek i złamane serce.
What's going on? Wait a minute. This might be a little more than a kiss.
Uh, I knew that I was gonna do this from the first day that I met you, so I figured now's as good a time as any. I was like, will you marry me? No.
Czy wielu tym katastrofom można było zapobiec? Zdecydowanie tak. Jeśli nie chcecie być bohaterami zaręczynowych faili, to oglądajcie uważnie nasz kanał. Nowe filmy już niebawem. Pozdro.